Jeszcze raz. Czuć rybą! Czuć rybą! Czuć moc! I każdy, kto przyjdzie na tą imprezę, dostanie od nas prawdziwe helskie anchois do spróbowania. Mamy tutaj trochę innych produktów, a w ogóle producentów jest 130, także zapraszam. Tak wygląda nasze stoisko. Manufaktura Gryfon. Tu jest nasza beczka. Fryderyk ogarnia. Tam się pasztet sprzedaje. A to jest nasze drugie piętro. Także będę chciał Wam pokazać wszystkie nasze piękne sprawy. Tak wygląda drugie piętro, tak zwana strefa wiedzy. Bo tutaj są wystawcy o takim długim stażu wystawowym, a jesteśmy na festiwalu. Czy ja też sobie mogę zrobić zdjęcie? Wasze? <laughs> O, a zobaczcie, a Festiwal Polskiej Żywności Kupuj Świadomie odwiedza takie towarzystwo. Piękne. <laughs> Dziękuję. To jest jedna z ciekawszych przestrzeni, czyli miejsce, gdzie wystawiają się kółka gospodyń wiejskich. I tutaj odbywa się Bitwa Regionów.
Uwaga, młody adepcie sztuki. To info dla twojego taty, że w tych powidłach jest trójniak, czyli alkohol, a w tych nie ma. Dobra? Tak, tak.
Tutaj odbywa się kolejny konkurs kulinarny. Słuchajcie, ilość ludzi jest nieprawdopodobna. No i bogactwo stoisk. Trzeba mieć co pokazać, zobaczcie. Stowarzyszenie Krasy Razem, Koło Gospodyń Wiejskich z Wyganowa. A zobaczcie, jak tutaj się wszyscy uwijają w pracy. Króluje trochę chleb ze smalcem. Ale nie tylko, zobaczcie, są bardzo różne rzeczy. A to najmniejsza gospodyni. <laughs> Tu jest strefa chilloutu i zobaczcie, koniakowskie serwety, koniakowskie hafty. Jest tutaj cały stadion jest obstawiony takimi pięknymi serwetami, są one wszędzie. Piękny polski akcent. A tak jak mówiłem, tu jest strefa chilloutu. Tutaj ludzie odpoczywają, no i oglądają to, co najpiękniejsze. Tutaj jest strefa warsztatów. Wczoraj było ich najwięcej. Dzisiaj już warsztatów jest mniej, nie tylko plecionkarskie, ale tutaj były warsztaty kulinarne, rzeźbiarskie, stolarskie.
To musi długo potrwać i
Tutaj się dzieją. Tutaj tak pięknie pachnie. O! Co robicie?
Tutaj sobie uszlachetniamy deseczki, czyli szlifujemy, bejcujemy, mamy stanowisko też takiej delikatnej rzeźby dłutami, no wiadomo, to jest tak tylko pobieżnie, no ale głównie właśnie zajmujemy się uszlachetnieniem drewna, czyli bejcowanie, olejowanie, wybarwianie, tego typu rzeczy.
Ślicznie dziękuję. Super atrakcja. A tutaj? Słuchajcie, Ichars. Tych znamy z... Ichars znamy z... O, zobaczcie, dostaniemy pakiet. A pokażemy tylko, nie zabiorę, bo mi rąk brakuje. Tylko chcę pokazać, jak powstaje u młodzieży świadomość jakości żywności, tak? Słuchajcie, tutaj nasze dzieci będą wiedziały, w jaki sposób łączyć lub nie łączyć surowce. A tam jest bezpieczeństwo żywności. Nieoceniona wiedza.
Ciacia w tym sztuce so prawie zacia.
A to są panie z Sanepidu. <laughs> Panie z Sanepidu. Kiedyś się ich wszyscy bali, a teraz wszyscy się cieszą. <laughs> Słuchajcie, to też jest serweta, to też jest koronka łowicka. Zobaczcie, jaka wielka. A tam stoją panie w tych serwetkach. O, idziemy do nich. Zobaczcie. Zobaczcie, kobieta ubrana w serwetkę. <laughs> Czy pani też haftuje?
Tak, razem tutaj z koleżankami prowadzimy warsztaty koronki koniakowskiej, więc, a w Koniakowie jest nas 700, zatem trzeba do nas przyjechać na południe Polski.
Koroniarek czy hafciarek?
Koronczarek, to jest szydełkowa technika.
Koronczarek. A słyszałem jeszcze, że takie najbardziej popularne były stringi, to prawda?
Były w 2001 roku, ale dziś najbardziej popularne to są rekordy Guinnessa i tutaj pan widzi największą koronkę koniakowską świata, która ma 5 metrów 32 centymetry.
Jej.
I pokazuje ogrom pracy, jaki trzeba włożyć w tą technikę, która charakteryzuje się cienką nicią.
Pięknie dziękuję. A ta piękna muzyka to biegnie stąd. A teraz w takim ekspresowym skrócie pokażę wam całe targi Kupuj Świadomie. Słuchajcie, ilość wystawców na tych targach jest porażająca. O.
Idziemy.
Słuchajcie, już jest niedziela i dosyć późno. Ludzie już się wynoszą stąd. Tutaj strefa wędlin, pieczarkarnia, jagodowe pole, przetwory z jagód. Nawet jest jagodowa karczma. Tutaj pieczarki, jakie fajne. Ekologiczny Uniwersytet Ludowy. Ja może za szybko macham tą kamerą.
A to jest jedna z moich ulubionych producentów, jedna z najpiękniejszych producentek na świecie. <laughs> A ja robię taki szybki skrót dla wszystkich, którzy odwiedzają moją stronę. Także lecę dalej, wrócę jeszcze, pa! Zobaczcie, ile tego wszystkiego tutaj jest. Kropla lawendy. O, jakieś takie kiszonki. Miodziarnia. To jest super, że nie tylko zakupy. O, tutaj kolejne piękne miejsce. <laughs> Strzałkową, taka mleczarnia super. O, degustacja zjedzona. Nie wiem, czy uda mi się przejść wszystkie stoiska, bo jeszcze są ze trzy takie rejgi, ze trzy takie zestawy producenckie. Aha, chciałem powiedzieć trzy korytarze. A tak się robi tutaj zakupy. Na wózki.
A tu wam pokażę, bo jest tutaj jeden baton, który uwielbiają moje córki i noszą go do pana Henia. Sztanga. <laughs> Ale piękna półka. Lecę dalej. Proszę? Nie, nie, lecę dalej. Nie. Strzał po drodze. Tu można sobie wykroić kawałek plastra i go wyrzuć. Przerzuć.
Dzień dobry, zapraszam do spróbowania.
Dzień dobry.
Proszę, niech pan się poczęstuje.
Pewnie, że spróbuję.
Proszę, zapraszam.
O, a co to za octy?
To jest ocet jabłkowy, ja go robię sam u siebie. Jestem z okolic Warszawy, miejscowych Dębem.
Ojej.
Dlatego trzeba próbować.
Słuchajcie. Najlepsze soki w kartonach nie są tak mocne jak ten ocet.
Proszę bardzo. Tak.
Ale tak mocnego octu jeszcze pani nie próbowała.
To wszystko jest to samo, tylko jakby różne pojemności.
I tam jeszcze dużo, dużo. I tam jeszcze dużo, dużo, dużo.
Solem też znomaje na zabawie,
Trochę od kuchni. Tutaj jest parking pod stadionem, gdzie się zaczyna albo kończy nasza wielka przygoda. Zobaczcie, jakie tutaj są. No oczywiście jesteśmy w Loży Książęcej. A na targach, jak znajdziecie coś naprawdę wyjątkowego, to robi się barter. Słuchajcie, i tyle pojedzie soków do Jastarni dla rodziny, bo to są najzdrowsze, najpyszniejsze rzeczy. Słuchajcie, żegnamy już festiwal Kupuj Świadomie.
No dawaj, dawaj, zmieścimy się.
Na -3, ale macie piękny korzeń.
O, dokładnie. No, na handel nawet.
Proszę?
Nawet na handel, jak ktoś chce.
Na sprzedaż?
No, od razu tu w windzie możemy dobić targu.
<laughs> O. Żegnamy już Stadion Narodowy PGE. Ale to jest, powinienem, wiecie co, patrzeć raczej gdzie jadę. <laughs> O, biuro przepustek, słuchajcie, a za biurem już jest droga do domu.
Kieruj się na północny zachód.
Ciocia w tym sztuce so prawie zacia. Kaszebski ciocia rozkrócy są, chcemy letery regnąc westrownią. Cia cia z Remusa, cia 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 z Królewiu, cia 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 w kaszebskiej heczy, cia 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 zapadł cia cia cia. Solem też znoma je na zabawie, zleje z werunką prawie. W tym Remuskaru w syszkówce więc błysawne kneszci, błej matery w tyńc. Cia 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 z Remusa, cia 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 z Królewiu, cia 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 w kaszebskiej heczy, cia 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 w zapadłym Cia, cia, cia. Małé krôsniãta òbeszłë płëtka, kërbią pò rocą jak młodô brutka. Zaczãłë krócëc, gònic sã wkół, w kùńcu pòrczacza zatańcowôł sóm. Cza, cza, cza z Remùsã, cza, cza, cza z królewienką, cza, cza, cza w kaszëbsczi chëczë, cza, cza, cza w zapadłim zómkù, cza, cza, cza. Cza, cza, cza z Remùsã, cza, cza, cza z królewienką, cza, cza, cza w kaszëbsczi chëczë, cza, cza, cza w zapadłim zómkù, cza, cza, cza.